Wakacje pod palmą, mówili.
No i gdzie się pchasz, baranie?
Tak mi przykro, że jedziesz na te wakacje. Co ja będę sam robił tutaj w tym mieście?
Gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
No i co ja będę robił przez te całe wakacje?
Ile opóźnienia? Dziesięć?
dziesięć minut to nie jest dużo.
Dziesięć godzin!
Już wiem! Spotkam się z kolegami. Ach, a nie, nie spotkam. Wszyscy pojechali na prawdziwe wakacje.
No, to teraz w końcu będę miał czas przeczytać te wszystkie książki. Duna, Frank Herbert. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi podopieczni. <laughs> Dobra, czas się wziąć za siebie. Dobra, styka na dzisiaj. Uff, ale hico. Przynajmniej się języków pouczę. Jest, jest, good, good. Okej, okej. Dobrze, że wycięli te wszystkie drzewa, bo by mi światło zasłaniały. <laughs> Jebane. Nie no, pewnie, że wieje. Ale przynajmniej tym nad morzem też piździ. <laughs> Kurwa, korek jak na hel. Dobrze, że nigdzie się nie ruszyłem. Nie, szefie, nie mogę tego zrobić. To, że jestem w mieście, nie oznacza, że nie mam kurwa wakacji. Chuj, codziennie będę grillował.
Ale bym sobie gdzieś pojechał.
Ale super. No. Zajebiście. Uff, pewnie kurwa, że nie działa klimatyzacja. Brianek! Jessica! Jedźcie se na jakieś półkolonie!
A może do domu wrócę? Nie mam bana na komputer.
Kurwa, wakacje. Kiedy to słońce zajdzie, nic nie widzę. Mmm, tlenek węgla, azotu, siarki i benzopiren. Tak jak pan doktor przepisał.
Albo poleciał do ciepłych krajów. Nie, tam. Globalne ocieplenie zrobi swoje.
Kurwa, ale grzeje. Wrzucę do fontanny monetę, to tu wrócę za rok. Tylko że ja tu kurwa mieszkam. I nie mam monety. I nie chcę tu wracać. Uff, zaraz jajo zniosę na tym betonie. Trzaskowski! Serio? Kurwa, remont w wakacje?
Olbek to chyba nie był dobry pomysł.
Lubię sobie przyjść na dworzec, popatrzeć, jak ludzie odjeżdżają na wakacje, a ja zostaję kurwa w mieście. Dobra, opalę się na balkonie. Jedyny trip, na jaki mnie stać.
To jest Indonezja? Dzień dobry, E C P U Polska. Z kim piszesz? Ile masz lat?
E, trzynaście.
A, ja też. Cześć, cześć sąsiad. Cześć. No. Wścibski chuj. Nawet lodów tu nie ma w fotobudce.
Wiem! Pójdę do Żabki i dupnę se monsterka. Ach.
W Hurgadzie trzydzieści dwa stopnie. Debile. U nas fajnie. osiemnaście.
A może w Wiśle popływam? Nie, bo zaraz trzecia ręka mi urośnie. Uff.
Ktoś kiedyś mi powiedział, że świat będzie mnie toczył. Wynocha z mojego bagna! Eee! Kurwa, jaki upał. Uff.
Przecież jak tak dalej pójdzie, to z nudów zacznę brać narkotyki.
Kurwa, ale żeby na plaży trzeba było uważać na strzykawki. Po co mi piasek z plaży, jak tak przyniosłem z robót przed domem? No ale bym se kepsa opierdolił. W sumie mogę. Zobaczę sobie film z poprzednich wakacji, to się pośmieję. A w tym roku nigdzie. No dawaj, Tymon, tutaj masz peron dziewięć i trzy czwarte.
Naprawdę?
Naprawdę? Tylko musisz się rozpędzić.
Dobra.